Cześć, z tej strony Mateusz. Minęło już dobre kilkadziesiąt godzin, odkąd w rękach mam oba te telefony, czyli dwanaście mini oraz dwanaście Pro Maxa, i w tym wideo będę chciał wam przedstawić taką moją wstępną opinię, co sądzę o tych smartfonach, no i dlaczego tak bardzo utwierdziłem się w swoim wyborze, że to dwanaście Pro Max będzie tym moim głównym telefonem w tym roku. Ale to nie jest też tak, że całkowicie olałem dwanaście mini i skupiłem się tylko i wyłącznie na użytkowaniu dwanaście Pro Maxa. Nic z tych rzeczy. Wczoraj z nim dużo czasu spędziłem, oglądałem na nim sporo filmów, także też mam kilka na ten temat przemyśleń. Tutaj nie odkryję Ameryki, jak powiem, że wybierając ten telefon trzeba akceptować po prostu naprawdę małą jego bryłę, ale wiem, że jest bardzo dużo zwolenników właśnie takich kompaktowych smartfonów. Swoją drogą w ogóle widziałem, że te telefony były już dostępne w Euro R T V od ręki, także jeśli przymierzacie się do zakupu, to możecie sprawdzić linki w opisie tego filmu, tam linkuję po prostu do sklepów, w których można między innymi zamawiać oba te telefony. Ale przechodząc już do samych wrażeń i moich odczuć z korzystania z tych telefonów. Na pierwszy ogień idą dwanaście Pro Maxy. Mówiłem wam, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będę wybierał złotą wersję i powiem wam, że chyba wygrał ten jeden procent ze względu na to, że im dłużej czasu spędzam z tym grafitowym kolorem, to tym bardziej mi się podoba. Ja wiem, że to jest w ogóle kwestia gustu i że to jest drugorzędna sprawa, jaki kolor będzie, bo większość osób może w ogóle go włoży w case'a i tak tego nie będzie widać. Natomiast tutaj po prostu mam wrażenie teraz z czasem, jak już użytkuję sobie ten telefon, że on mnie po prostu będzie nudził. Trzeci rok z rzędu w zasadzie złoty kolor, chyba bez sensu, chyba po prostu przekonałem się do tego waszego zdania, które część widzów mi pisała w komentarzach, że mógłbym w tym roku wziąć coś innego i faktycznie prawdopodobnie skończy się jednak na tym graficie. Niemniej tutaj wrażenia ogólne są takie same jak na przykład w przypadku dwanaście Pro, że te ramki niezależnie od koloru bardzo mocno się palcują, tyły się nie palcują, bo jest oczywiście matowe szkło. Co do samego komfortu użytkowania tych telefonów, to na ten temat nie chcę się za bardzo rozgadywać. Raczej bym powiedział, że ten komfort jest średni albo no mały generalnie, szczególnie jak na przykład chodzicie gdzieś z tym telefonem w spodniach albo wiążecie buty i na przykład musicie klęknąć, no to wtedy zawsze trzeba go po prostu poprawić, bo on naprawdę zajmuje większą część całej waszej kieszeni. Ale jeśli już to zaakceptujecie, to powiem wam, że odczujecie nieziemską frajdę na przykład z oglądania filmów na takim dużym ekranie, z przeglądania różnych artykułów, odpisywania na maili, pisania notatek, czy po prostu grania na przykład sobie w jakieś gry. Naprawdę jest ogromna przestrzeń robocza, która mi sprawia bardzo dużo przyjemności w takim codziennym użytkowaniu. No a do tego oczywiście dochodzi fakt, że bateria tu jest mega podkręcona. Mi przez ten obecny czas nie udało się tego telefonu ani razu rozładować do zera. Ja specjalnie nie rozładowywałem go korzystając ciągiem z niego, tylko doładowywałem w nocy po to, żeby po prostu mieć czas na testy tego urządzenia. Natomiast sam fakt tego, że zostawało mi, nie wiem, po czterdzieści do pięćdziesięciu procent ostatnio, ten telefon wskazuje na to, że jest po prostu nie do zajechania i ta bateria jest taka sama, a może nawet ciut lepsza, aniżeli w jedenaście Pro Max. Paradoksalnie, no bo tam generalnie ta pojemność jest większa o gdzieś trzysta miliamperogodzin.
Natomiast przez to, że ten procesor jest bardziej energooszczędny, że ekran jest podkręcony pod tym kątem, wychodzi na to, że będziecie naprawdę mogli z niego bardzo długo korzystać i teoretycznie jak wyjdziecie sobie gdzieś na weekend, to nawet nie musicie wziąć być może ładowarki, bo uda wam się wytrzymać na jednym naładowaniu. No i do tego jeszcze dochodzi kluczowa sprawa w tym roku, czyli aparat. Aparat, który jest w ogóle najlepszy z całej linii iPhone'ów dwanaście. Ja oczywiście nie miałem jeszcze warunków, żeby go przetestować trochę bardziej profesjonalnie. Wyszedłem sobie raz czy dwa razy na spacer, pochodziłem trochę w nocy, żeby porobić przykładowe zdjęcia i okej, zdjęcia w nocy są lepsze, wyraźnie lepsze, ale nie jest to rewolucja, trzeba to zaznaczyć. Zdjęcia za dnia nie wychodzą jakoś dużo, dużo lepiej, być może selfie trochę lepsze jest, natomiast poza tym w takiej amatorskiej fotografii nie ma szans, żebyście zobaczyli różnicę między na przykład jedenaście Pro, jedenaście Pro Maxem, a tymi iPhone'ami. Tą różnicę oczywiście poczujecie w momencie, w którym pójdziecie w trochę bardziej profesjonalną stronę, jeśli chodzi o kręcenie filmów czy robienie zdjęć. Dodatkowo Apple tu też będzie wspierało pod koniec tego roku ten nowy format zdjęć, czyli Apple RAW, dzięki czemu późniejsza obróbka tych wszystkich rzeczy będzie stała na wyższym poziomie. Dałem Wam oczywiście kilka przebitek tutaj z tych telefonów, które udało mi się już do tej pory zrobić, natomiast więcej poopowiadam o tym na pewno w jakimś finalnym wideo, z jakimś testem, recenzją, także żeby nie przegapić, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, wtedy po prostu będziecie na bieżąco. Także trzeba powiedzieć, że po zakupie tego telefonu otrzymujecie naprawdę potężny smartfon, dosłownie i w przenośni, bo jest on ogromny, a z drugiej strony oferuje bardzo dużo e, możliwości. O samych możliwościach procesora, wydajności nie będę już mówił, bo to jest w zasadzie powtórka z tego, co mamy na przykład w iPhone'ie dwanaście Pro, bo one wewnątrz się za bardzo nie różnią. Natomiast jedna rzecz mnie potwornie wnerwia i to się po prostu cyklicznie powtarza od lat, bo Apple zlewa ten temat po prostu po całości. Chodzi oczywiście o przystosowanie użytkowania iOS-a w wersji poziomej przy tak dużych urządzeniach. Super, że Apple w dwa tysiące dwudziestym roku daje nam opcję Picture in Picture, dzięki któremu możemy sobie czytać artykuł, a jednocześnie oglądać coś na Netflixie. Genialna opcja. Szkoda tylko, że YouTube każe sobie za to płacić w wersji premium, ale wiecie, że jest na to trik, jak to obejść za darmo. Robiłem o tym film. Natomiast drugiej rzeczy nie da się obejść, przynajmniej bez jailbreaka, aby używać po prostu iOS-a w formie e, horyzontalnej. Czyli jak na przykład trzymacie sobie w ten sposób telefon i chcecie po prostu na przykład przechodzić po ekranach i tak dalej, no to nie ma możliwości, żeby korzystać po prostu z takiego przemieszczania się. Apple to doszczętnie blokuje, no po prostu nie daje takiej możliwości. No albo brakuje mi po prostu opcji podzielonego ekranu, na którym mógłbym używać naraz dwóch programów. To jest naprawdę też irytujące. Być może ktoś z Was powie, że ja wymyślam, ale zobaczcie, jak trzymacie sobie tak duży telefon w obu dłoniach, on naprawdę fajnie leży w takiej formule, no to chcielibyście móc korzystać z niego albo na przykład odblokować twarz za pomocą Face I D, a tu guzik, nie da się po prostu, Apple to naprawdę od kilku lat blokuje, nic z tym nie robi, także wnerwia mnie to, że tutaj mamy wymiary prawie już tableta, iPad mini ma nieco ponad jeden cal więcej na przekątnej, a on taką oczywiście wersję horyzontalną ma.
Natomiast jeśli chodzi o tego przeciwnika, czyli iPhone'a dwanaście mini, no ten telefon jest naprawdę genialny pod kątem użytkowania. Jak się go bierze do dłoni, to naprawdę ma się ogromną chęć korzystania po prostu z całego tego telefonu. Mamy tutaj bardzo pewny chwyt, wszystko zrobicie za pomocą jednego palca, bo ten kciuk, jak zobaczycie, on nawet wykracza poza obudowę tego telefonu, przynajmniej mój. W związku z tym ja, trzymając go w jednej dłoni, jestem w stanie pisać notatkę, pisać es em esy, sprawdzać sobie różne artykuły, chodzić tak naprawdę po całym interfejsie. Tylko wszystko to, cała ta przyjemność kończy się w momencie, w którym chcę na przykład sobie pooglądać jakiś film, chcę na przykład popisać jakąś dłuższą notatkę w trybie właśnie horyzontalnym, to okazuje się, że palce już nachodzą na siebie, te pisanie nie jest takie fajne, bo ta klawiatura już jest dosyć mała. No i generalnie taki przeskok z poprzednich iPhone'ów typu jedenaście Pro czy jedenaście Pro Max to już w ogóle może okazać się bardzo bolesny w kontekście właśnie takiego codziennego użytkowania. Przypomnijmy, to jest ekran tylko pięć przecinek cztery cala, jest to oczywiście O L E D, natomiast notch został oczywiście taki sam jak w całej linii iPhone'ów dwanaście, czyli Apple go w ogóle nie odchudziło, nie, nie pomniejszyli go. W związku z tym, jak sobie po prostu patrzycie na ten ekran, to ten pasek u góry wypełnia trzy czwarte tak naprawdę i to wszystko jest tam na maksa zbite. Oczywiście ta opinia jest już na maksa subiektywna, chociaż ktoś może powiedzieć, będzie miał rację, że cały film jest subiektywny, no bo on jest cały moją opinią. Natomiast większość osób pewnie wam powie, że trzeba naprawdę lubić takie kompaktowe smartfony, żeby przesiąść się akurat na tę wersję. Ona, tak jak wam mówię, niesie za sobą to, że macie ogromny komfort w codziennym użytkowaniu, chodzeniu z nim, możecie go włożyć do spodni i nawet nie będziecie pamiętać, że go włożyliście w porównaniu do tego. Natomiast później, jak już chcecie wyjść poza na przykład napisanie es em es-a, czy przeglądanie po prostu sobie jakiejś tutaj aplikacji, na przykład chcecie pooglądać po prostu film, to ten komfort maleje. No tutaj po prostu brakuje tej przestrzeni roboczej i dla mnie to jest największy zarzut. Mówię największy ze względu na to, że bateria tego telefonu chyba nie jest taka zła, jak ją malowali. W sensie, żebyście mnie nie odebrali źle, ona jest słabsza, ona jest dużo słabsza od iPhone'ów dwanaście Pro czy dwanaście Pro Maxa, tutaj będzie pewnie z dwa razy słabsza. Natomiast mi wczoraj udało się, głównie oglądając filmy i trochę robiąc zdjęcia, dotrwać do dziesięciu procent w czasie sześć i pół godziny. Także rozbijając trochę ten czas na takie bardziej normalne, codzienne użytkowanie, że nie wiem, sprawdzicie sobie Face'a, Instagrama, przeglądacie strony internetowe, wchodzicie sobie w maile, odpisujecie tam komuś, to ten czas może być nawet jeszcze większy, więc wydaje mi się, że spokojnie większości osób może ten telefon wystarczyć bez dodatkowego doładowywania się, aby wyjść rano do pracy i wrócić z nim i mieć powiedzmy jeszcze dwadzieścia do trzydziestu procent naładowania. Także ten telefon mógłbym opisać takimi luźnymi sformułowaniami, że da się w nim zakochać od pierwszej chwili, Tylko że ta chwila niedługo potrwa, jeśli użytkowaliście po prostu większy kiedyś model, większy po prostu smartfon, bo będziecie się później męczyć, jeśli będziecie chcieli po prostu robić coś więcej, aniżeli na przykład odpisywać na es em esy. Natomiast ten telefon, a raczej obcowanie z nim, mógłbym porównać do tego, że kiedyś kogoś poznaliście, na początku nie za bardzo lubiliście, na przykład tutaj ze względu na wymiary, ale później z czasem jak rozmawialiście, jak poznawaliście się, jak użytkowaliście go, to zaczynaliście po prostu jeszcze bardziej się do niego przekonywać ze względu po prostu na to, co jest on w stanie zaoferować w horrendalnie wysokiej cenie, ale jednak jest w stanie dużo zaoferować, no bo naprawdę oglądanie filmów, korzystanie na jednym naładowaniu z niego, czy po prostu te aparaty naprawdę wiele potrafią. Także tyle z takiej wstępnej opinii na temat tych telefonów. Później będzie trochę więcej, bardziej szczegółowo na temat tych modeli, także możecie śledzić mój kanał, najlepiej subskrybować, aby nie przegapić tych materiałów. Tak jak wam wspominałem, jeśli chcielibyście nabyć na przykład tego iPhone'a dwanaście mini, to możecie sobie sprawdzić linki do sklepów w opisie tego filmu. Tam też często zdarzają się promocje, więc nie wykluczam, że na przykład gdzieś na święta już może będą jakieś okazje właśnie na te nawet najnowsze iPhony, także warto polować, warto to sprawdzać. Do zobaczenia, cześć!